Sklep pushinowy. O, to jest aktualizacja.
Uważasz, że to wszystko załatwi.
Dobra, udało się, a teraz przechodzimy do naszej historyjki, o której wam mówiłam. Jeśli chodzi o historyjce, to zrobimy dzisiaj sklep pushinowy, o którym zawsze marzyłam, żeby go zrobić. Dzisiaj nie będę włączać kamerki, no bo będzie wam zasłaniać, a mi też nieraz ta kamerka bardzo przeszkadza. Tylko jak oglądam jakieś filmiki z wami, to mogę tylko ją włączać. Jak gram, to rzadko ją włączam w sumie. Zobaczę. Chodzimy do Toki Boki.
Chodź, Wiktorka, damy mu, chodź. Się o poleconym przez wnuczkę
O, już jesteśmy. Tutaj wiecie, o co chodzi. Zrobimy pushinowy. Jak o co chodzi, to to jest mój pierwszy na razie domek. Spójrzcie, żadnego innego nie mam, tylko to jest mój pierwszy domek. A więc sobie tutaj zrobię
Ty musisz jak najszybciej wzywać tego elektryka, no. Już wezwałem, będzie pojutrze, do tego czasu musimy jakoś wytrzymać. A na razie sam sprawdzę.
tyk.
Nie to moje?
O, wchodzimy do sklepiku. Się bardzo cieszę, że zrobiłem dzisiaj pushinowe dodatki. Jeśli chodzi o pushinowe dodatki, to ja już je mam, ale dzisiaj zrobimy sobie pushinowy sklepik, bo bardzo lubię też pushinowe sklepy. No i czekamy jak zwykle. Nagrywam. Dobra, robimy, już jesteśmy. Zazwyczaj oczywiście automacik zostawimy.
Tylko nie chlap mi tam.
Sandra będzie musiała się nam wytłumaczyć.
Jeśli chodzi o pushinowe dodatki, najpierw sobie zrobimy tu.
No to muszę tobie zostawić na jutro.
Tutaj, czekajcie, op.
Cio.
Mama? Co ty tutaj robisz? Nie wiedziałam, że przyjedziesz.
Tutaj zrobimy taki szary? Nie no, Pusheen jest chyba taki bardziej. Nie, Pusheen ma taki kolor.
Zostać z tobą w domu?
Cicho.
Zobaczymy.
A podłogę, dobra, podłogę zrobimy inną. A ściany będą takie jaśniejsze. No. Ściany będą jaśniejsze.
Nie,
To jest taki ładny miętowy. Mega. A tutaj będzie taki...
Sterować światłem, drukarką, telewizorem.
I podejrzewamy też,
No tutaj będzie szary.
to ten twój przyjaciel.
Nie ma żadnej klątwy, prawda?
Tutaj będzie miętowy,
Jedno wielkie oszustwo.
Wcale nie, klątwa jest prawdziwa.
miętowy i miętowy. Ale to pięknie wygląda.
Co się dzieje? Nic, dajcie mi spokój!
Tutaj będą nam przenosić dostawy.
No i co myślisz?
No to później także to nie wiem, to na razie tutaj sobie damy.
Ściemnia.
O, tutaj będziemy sobie otwierać zakładzik.
Gówniara robi sobie z nas żarty.
A jeśli chodzi na razie tutaj,
Tylko po co wymyśliła tę egipską klątwę? Co ona zyskuje na tym, że ja się denerwuję i kłócę z jej dziadkiem?
to wszystko sobie tutaj przeniesiemy.
Nastolatka zamknęła się w łazience. Zofia i jej córka postanowiły wyjaśnić jednak sprawę klątwy do końca.
O nie, zamieniłam to.
Otwórz wreszcie!
Tak to wygląda.
Co tam jest?
A podłogę sobie zrobimy może...
Ja pierdolę, kupiłeś? Jest?
Myślałam, że już
Ale nie ja soli.
Przepraszam za to.
To wystarczy.
Zresztą babcia i dziadek się kłócą tam. A dobra, nie przeszkadza wam to.
Mów, że nie ma, a nie.
Trzeba kupić.
Soli wystarczy przecież. Co ty?
Wymiotowałaś? Co ci jest?
Już postawiłeś?
Jeszcze ciągle masz to zatrucie?
I postawiłem. Zasypałaś tam już.
No soli.
Ja się niczym nie zatrułam.
Dukaku, kukaku, kukałe, kukaku.
Ja po prostu jestem w ciąży. Jak to w ciąży?
No cóż, jeśli będzie za dużo klientów, to tutaj sobie szukamy jakiegoś szarego
Czy ja dobrze słyszałem? Sandra jest w ciąży.
Ciszej.
fotelika.
Cicho, Brian, daj dziewczynie mówić, no.
O!
Ale jak to się stało?
Był chyba.
Z kim jesteś w ciąży?
Był, czy mi się zdaje? Jest tutaj jakiś... O, i tu. O kurczę, nie zmieści.
Domyślam się, że nie z dziewczyną.
Musi być tu.
Mów mi, kto to jest?
Dobra, nieważne. Czy mam tu jakieś szare kwiaty?
To ten kolega z Nie. Taki jeden.
Nie.
Z klątwą.
Poznałam go w Egipcie.
Niestety.
O kurwa, gdzie?
Co? To jakiś Egipcjanin? Tak, pracuję w hotelu. Nie wiedziałam, co wam powiedzieć, więc postanowiłam wymyślić tę klątwę.
Co ma do tego klątwa?
Chciałam, żebyście mi uwierzyli. A potem miałam wam powiedzieć, że ciąża to element klątwy, zemsta faraona.
<laughs>
Nie, no ty zwariowałaś. Myślasz, że ktoś w takie bzdury uwierzy? Babcia uwierzyła. Miał już kupować baranka i składać go w ofierze. Nie, tam wcale nie.
Więc to wszystko twoja sprawka.
A tutaj zrobię takie lampki.
Baranka w ofierze.
Regulacje prądem, powroty skarabeusza i szalony Egiptolog.
Przepraszam. Bałam się wam powiedzieć.
A dzisiaj sobie nagramy aż dwa odcinki.
I próbowałaś zrobić z nas wariatów.
To jest pierwszy, a tamten będzie drugi.
Jak mogłaś, Sandra?
To nie będą części.
Jak mogłaś?
No ale co no. Tutaj sobie zrobimy.
A ile ona ma lat?
O, cyk, cyk.
Nie wiem, co my teraz zrobimy.
No co, dziecko będzie.
Co zrobi Sandra?
Cyk. Tutaj będą wszędzie lampki.
Pojedzie szukać tego chłopaka do Egiptu?
A potem co? Zostanie tam z nim? Urodzi jego dziecko?
Ja często już tak nie gram w Toca Boca, chodzi o to.
Przecież tyle złego się mówi o związkach Europejek z mężczyznami stamtąd.
Kiedyś tak gram, teraz już nie.
Nie wiem, jak ona mogła tak sobie życie zmarnować.
Dobra, i teraz sobie dajmy noc.
A przy okazji, jak mogła tak sobie z nas zakpić?
Tak, cyk, cyk, cyk. I cyk, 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 cyk,
Zofia wciąż nie może wybaczyć wnuczce, że próbowała ją oszukać.
Co, jeszcze chcesz? Nie, już nie dostaniesz
cyk,
Nastolatki
nic, wystarczy.
cyk i cyk.
postanowiła wrócić z Norwegii i zamieszkać z Sandrą, by gdy urodzi, pomóc jej przy dziecku.
No ciemno trochę.
USG wszystko w porządku. Chociaż tyle dobrego, bo reszta to mnie przeraża. Dziecko bez ojca będzie się chowało. Nie pierwsze i nie ostatnie. No ale jak Sandra sobie poradzi? Ja jej pomogę.
Ale przecież mówiłaś, że chcesz iść do pracy. Podobno nawet już miałaś coś na oku.
Wszystko da się pogodzić. W razie czego możecie do nas wrócić, a wasze mieszkanie wynająć. Zawsze to jakaś ulga finansowa by była.
Na pewno.
Możemy jechać?
Zaraz pomogę wam znieść te rzeczy do samochodu.
Dziękuję, tato. Ja tylko... Nie gniewajcie się na mnie, proszę. Nie chciałam, żeby to tak wyszło. Ale czego nie chciałaś? Nie chciałaś zrobić z nas idiotów? Przecież wiedziałaś, że ja wierzę w tarota, we wróżki i oszukałaś mnie, wykorzystałaś to wszystko. Przepraszam, naprawdę, potrzebuję.
No już cicho, cicho. Przejdzie. W końcu jesteśmy rodziną, a rodzina
Ale jaśniutko.
powinna sobie czasami pewne rzeczy wybaczyć.
A wypiszcie w komentarzu, co mam jeszcze tutaj dodać.
Już w kolejnym odcinku 26-letnią Mirosławą Boleś wstrząsa wiadomość o zaginięciu siostry. Myślisz, że sprawa jest na tyle poważna, żeby włączać w to policję? Wkrótce odkrywa, że kobieta prowadziła podwójne życie.
Ale dzisiaj dobry rosół jest.
Bzykali się od kilku miesięcy, rozumiesz?
Wiktorko, rosół będziesz jadła, wiesz o tym?
Cyk, cyk, no.
Nagle dochodzi do zbliżenia.
No.
Mówiłam, że to nie jest dobry moment.
O, a tutaj sobie zrobimy, jakby ktoś chciał sobie coś zapakować, prezencik.
Ale jestem w ciąży. Jakie jeszcze tajemnice wyjdą na jaw? Sama się prosiła o kłopoty!
A tutaj może będzie bankomat? Nie.
Przemek nawet nie dzwoni, ani nie przyjeżdża, coś gdzie pojechali może gdzieś.
Gdzie jest wieszaczek?
Nie mój. To one. Raczysz to wyłączyć, łaskawa pani?
Kiedy słyszysz, czas na film z Pepsi. Kup jednorazowo dwie Pepsi, zachowaj paragon i graj w loterię o wyjazd do Hollywood i inne filmowe nagrody.
Mateusz!
Szczegóły na
Mateusz!
Kupowanie kosmetyków na Notino jest takie łatwe.
Powiedz mi jedno. Skąd oni mogą wiedzieć, że ty nie miałaś przeglądu?
Są to moje ulubione produkty do włosów i tysiące perfum.
Z tego.
Znajdę też idealny prezent dla tych, których kocham.
A skąd wiedzieli, że ty...
Dodatek parlamentowy,
Notino. Today is yours.
Aha, ja pierniczę, skąd oni wiedzieli?
Dlatego dowodu nie musisz przywozić sobie.
Aż do 20% zniżki i darmowa Na przykład na marki Hugo Boss i Lancôme.
Aha.
Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast, od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu.
Ja myślę, skąd oni wiedzą, że oni idą tego
Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ale się piesek najadł i siedzi.
Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Piesek się najadł.
No.
Lay's Oven Baked prosto z pieca.
Dała mu jeść, najadł się.
Bo pieczenie oznacza doskonały smak i 50% mniej tłuszczu. Efekt? Lay's Oven Baked, bo pieczone jest pyszne.
A tutaj będzie kasa.
Jesienią i zimą rodzice podają moim przedszkolakom syrop Rutinacea Junior Plus. Ten sam, który ja daję swojej Oli. I dzieci są zdrowe.
Będą dwie.
Wypadek nie sądzę.
Rutinacea Junior Plus zawiera rutozyt i witaminę C wspomagającą odporność oraz inne składniki
Dobra. To na dzisiaj może być koniec, a wypiszcie jeszcze, co bym mogła tutaj dodać.
Nie chcę zdawać się na przypadek.
Nie, na razie tutaj to dam. A dobra. Piszcie w komentarzu, co mam jeszcze do tego dodać, a więc będzie jeszcze druga część. Pokażę wam. No i co? Na razie.